Zadanie dwadzieścia cztery jeden, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Firma F zatrudnia sto sześćdziesiąt osób. Rozkład płac brutto pracowników tej firmy przedstawia poniższy diagram. Na osi poziomej podano wyrażoną w złotych miesięczną płacę brutto, a na osi pionowej podano liczbę pracowników firmy F, którzy otrzymują płacę miesięczną w danej wysokości. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Średnia miesięczna płaca brutto w firmie F jest równa. No i teraz tak, co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że siedemdziesiąt pięć osób w tej firmie zarabia średnio po cztery tysiące. To oznacza, że łącznie zarabiają trzysta tysięcy. pięćdziesiąt osób po cztery osiemset to dwieście czterdzieści tysięcy. dwadzieścia osób po pięć tysięcy to jest sto tysięcy. Dalej dziesięć osób po sześć tysięcy to sześćdziesiąt tysięcy i pięć osób po siedem tysięcy to trzydzieści pięć tysięcy. Jak to wszystko dodamy, no to okazuje się, że mamy siedemset trzydzieści pięć tysięcy złotych. No i teraz, co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że skoro pracowników było stu sześćdziesięciu, to tą liczbę trzeba podzielić przez sto sześćdziesiąt. I jak to podzielimy przez sto sześćdziesiąt, to otrzymujemy odpowiedź A, czyli cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy.